Dzień dobry, witamy kolejnego dnia. Dzisiaj troszkę pochmurno, szaro, deszczowo, ale no co, nie będziemy tym się martwić, bo dzisiaj upieczemy serniczek. Serniczek chyba najłatwiejszy z serniczków, jaki w ogóle znam na tym świecie. Próbowałem wiele i zawsze jakieś były problemy. Albo były za bardzo zapowietrzone, albo niedopieczone, albo to, albo tamto, a z sernikami zawsze był jakiś problem. Ale ten wychodzi zawsze, jest naprawdę prosty, parę składników, nic, żadnej filozofii wielkiej nie ma i jest naprawdę pyszny. A o czym mówimy? O serniku baskijskim. Taki niby popularny, wszędzie na świecie wszyscy jedzą. Uuu, baskijski sernik. Więc i ja zrobię jakiś baskijski sernik, pokażę wam, jaki ja mam w ogóle sobie przepis i jak ja go robię. Może komuś się spodoba, może komuś posmakuje. Mam taką nadzieję. Więc co? Lecimy. Przejdźmy od razu do rzeczy. Zobaczmy, co nam do tego potrzeba i już wam mówię. Potrzebujemy ser, ser mascarpone, pasta z wanilii, cukier, sól, śmietana 36, mąka, jajka i magiczny składnik, jakim jest aromat z kwiatów pomarańczy. Nie jest to konieczne, ale możecie sobie dodać, jeśli chcecie naprawdę kogoś zaskoczyć, bo to naprawdę odmieni smak waszego sernika. I naprawdę uwierzcie mi, wyniesie ten sernik na inny poziom i uwierzcie mi, że ludzie naprawdę będą zachodzić w głowę, co ty tam dodałeś? Coś w tym serniczku jest, czego oni nie mogą wyczuć, nie znają, bo po prostu dodaje to takiego aromatu. Mówię wam, nie jest to łatwy produkt do znalezienia w sklepie. Polecam zamówić to przez internet. Dodaje się go naprawdę parę kropelek, a odmieni całe twoje pieczenie sernika. No to co? Zaczynamy. A będziemy musieli zacząć od naszej foremki. A co potrzebujemy? Potrzebujemy pomocnika. Lucy!
Tak.
<laughs> Potrzebujemy papier w foremce. Co jest bardzo ważne, wysmarujmy foremkę najpierw masełkiem, żeby ładnie do nas przylegało. Ja zawsze staram się zgnieść papier, żeby było go łatwiej po prostu potem ułożyć. I pamiętajmy, dobrze po rogach zagnijmy go jak najbardziej umiemy, żeby nie odstawał, żeby był jak najbardziej płasko. I zalecamy, żeby wyłożyć podwójnie go papierem. Ten pierwszy tak tutaj, a drugi o.
Udało się.
Udało się, dziękujemy za twoją wspaniałą pomoc.
Proszę.
A my przechodzimy dalej. Tak jak już mamy papier w foremce, to teraz nagrzewamy piekarnik na 200 stopni i wracamy do naszego stołu. Dobra, jak nam się piekarnik nagrzewa, to przechodzimy do rzeczy. Najpierw wrzucamy ser. Ja używam sera Piątnica albo Prezydenta. Innych serów nie używam, ale jak uważacie, kto jak sobie lubi. Ja uważam, że te dwa sery jak na razie są najlepsze na ten sernik, dają taką wilgotność, nie są suche i wychodzi ten sernik tak jak powinien. Dobra, bez żadnej reklamy, nie to żebym reklamował. Używajcie sobie jakiego chcecie. Do tego sera dorzucamy mascarpone i teraz to miksujemy. Ja nie będę używał miksera, bo nie chcę za bardzo go napowietrzyć. Użyję po prostu zwykłe trzepaczki, żeby to delikatnie połączyć składniki. No i dobra, i wystarczy. Teraz dodajemy cukier. Stopniowo, nie wszystko naraz. Można to na 3 razy. Raz. No i dobra, teraz pomalutku jajka jedno po drugim. Do połączenia. Nie za dużo mieszamy, nie mieszamy za dużo. Drugie. No i dobra, wbiliśmy 4 jajka, jajko numer 5. Nie wbijamy go całego, po prostu bierzemy z niego tylko samo żółtko. Hop, i mamy to. Jak widzimy, delikatnie, nie za dużo mieszania. Wystarczy, to wszystko jeszcze nam się połączy w czasie. Teraz dodajemy sól, śmietanę 36. Do tego pasta z wanilii i dajemy nasz magiczny produkt. Niedużo, pamiętajcie, niedużo, nie można z tym przesadzić. Parę kropelek wystarczy. To jest bardzo intensywne, także żeby też nie przesadzić. Troszkę dla aromatu. No i dobra, i jak to wszystko już mamy, to teraz na sam koniec przesiewamy mąkę.
I jak widzimy, mamy naszą masę na serniczek. No i dobra, teraz przelewamy to do naszej foremki. No dobra, postaramy się tak jakby wyrównać, żeby po tych brzegach też tam tego seru było trochę równo. Nie bójmy się. No i tyle. No i tak jak mówiłem, no chyba nie znam prostszego sernika, jaki w życiu robiłem i chyba nie znam smaczniejszego sernika niż ten. No dobra, możemy go stuknąć, żeby nam powietrze odeszło. I teraz wkładamy go do piekarnika na 35 minut, aż nam się tak ładnie spali. Nie przypiecze, nie aż czarny, ale prawie czarny, bo w tym jest jego sekret. I to uwielbiam w tym serniku, żadnego spodu, nie ma nic, sam seruś. Do pieca. No i dobra, i zobaczymy, jak będzie się prezentował nasz baskijski sernik za 35 minut. Dobra, zostaje nam ostatnia minuta. Chodźcie, zobaczmy, jak wygląda. Jest już tak jakby przypalony almost, prawie że, ale nie do końca. Ma być taki przypalony, ale nie przypalony. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, no. Nie ma być czarny, ale ma być prawie czarny. Dobra, mamy go. Wyciągnijmy go. A, pięknie, pięknie. Jak widzimy, jest taka galaretka, rusza się, mam nadzieję, że się rusza. Ciach, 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 bardzo dobrze. Teraz zostawiamy go w tej foremce, nie wyciągamy go na razie. Zostawmy go na jakieś, nie wiem, 20 minut. Niech on troszkę opadnie, ostygnie i potem go wyciągniemy z foremki. Ja na moje szczęście mam dobry piec, bo jak widzimy, upiekł się równomiernie naokoło wszędzie. Nie zawsze taki piec miałem i myślę, że nie każdy ma taki piec i czasami ten sernik przypieka się z jednej tak jakby strony, no i podczas pieczenia należałoby otworzyć i go przekręcić po prostu w tą stronę, w którą jest mniej przypieczone. Rozumiecie? Jak tutaj na górze ci się bardziej przypiecza, to odwrócić go 180 stopni. Niech ten przypieczony zostanie tutaj z tyłu, a ten blada część niech się przypieka. Po prostu, nie? Ja mam też szczęście, jak widzimy, równomiernie. On prawie się przypalił, ale jednak się nie przypalił. No i o to właśnie w tym chodzi. Zostawiamy go i wracamy za jakiś czas. Dobra, po upływie pół godziny Wracamy do naszego serniczka. Wciąż w miarę ciepły, ale czas już go wyciągnąć. Delikatnie, żeby go nie zniszczyć. Dobra. Kurde, to nie jest łatwa sprawa, bo jest bardzo delikatny, a nie chcemy go uszkodzić. Zaczekajcie. Dla mnie będzie trochę lżej, bo ja mam taką, o, jakby łopatkę, to sobie mogę go łatwiej ściągnąć. No, wy będziecie musieli sobie też jakoś poradzić z tym. O, no i dobra. Jak widzimy, nie opadł nam za bardzo. Jest w miarę prościutki. Takie lubię właśnie. Zobaczcie to. Wygląda przesmacznie. Po prostu pachnie cudownie. Od razu masz go ochotę po prostu schrupać. Ale no niestety, jak to sernik, musimy wciąż czekać. Najlepiej jest zaczekać, żeby totalnie wystygł, a nawet żeby go jutro dopiero jeść. Ale my poczekamy z pół godzinki i będziemy go próbować. Czego się nie robi na potrzeby filmu, tak? Ale wy sobie w domu zrobicie jak uważacie, ale jak będziecie go suszyć, proponuję go schować, bo ktoś może przyjść i go spróbować, zanim ostygnie, bo po prostu zapach sprawia, że masz go ochotę już jeść. Co robisz?
Nic, nic. Tak. Zostaw ten sernik.
A nie, patrzy tylko przez okno. No co, upłynęło trochę tego czasu. Nie będziemy czekać do jutra, bo się nie możemy doczekać. Więc przerzućmy ten serniczek i spróbujmy go. Ach, w miarę się udało. No dobra, już tu nie będziemy kombinować, żeby nam się nie złamał. No wygląda naprawdę, naprawdę wygląda Świetnie, jak widzimy, prościutko w miarę jak lotnisko. Teraz co? Czas na próbę generalną. Wołamy naszego testera, idziemy do okienka i zobaczmy, co nam wyszedł za serniczek. Jedna z najgorszych rzeczy z tymi sernikami to jest taka, że trzeba długo czekać, żeby go skonsumować. Czasami dzień, dwa. To jest chyba największy problem, jeśli chodzi o serniki. A cała reszta to już jest tylko przyjemność. Lucy!
Końca!
<laughs> No nie możemy się doczekać, więc my aż tak długo nie czekaliśmy, dzień, dwa.
A?
Jeszcze możemy poczuć ciepło tego serniczka, ale nie możemy się już dalej oprzeć. Ukrójmy i go spróbujmy. Ach, kurde, jaki delikatny, z jaką łatwością można go ukroić. Dobra. <laughs> No dobra, my ze względu na to, że nie mogliśmy się doczekać, to on jeszcze aż tak nie zastygł jak powinien. Powinno się poczekać, no jedną noc przynajmniej, tak? Zostawić go do jutra. Ale my, głodomorki, nie chce nam się czekać do jutra, już go chcemy spróbować. I to zrobimy.
Spróbujmy. Nice.
Jest moc. Spróbujmy tego naszego serniczka. Jeszcze nie zastygniętego. Jeszcze ciepły. <laughs> Ale przepyszny. <laughs> Delikatny, sprężysty. No po prostu rozpływa się w ustach. Można go natychmiast skończyć. To jest sernik, który po prostu zwala z nóg. Jak chcecie się przekonać, to musicie go zrobić po prostu. Ale tak jak mówię, należałoby go zostawić na noc albo przynajmniej na te 5-6 godzin. Niech on totalnie ostygnie, niech on tak troszkę jakby stężeje ten ser jeszcze po upieczeniu i wtedy idealnie nadaje się do jedzenia. Ale dla takich głodomorków jak my możemy go zjeść od razu. Jak widzicie, kawałka.
Już nie ma.
Give me another piece.
Ha. I naprawdę nie patrzcie na to, że my teraz od razu go ciepły ukroiliśmy i zjedliśmy i on jest taki troszkę płynny. On ma być też taki kremowy, ale ten sernik powinien zostać na całą noc. Jego się nie powinno dotykać. Po upieczeniu, po wyciągnięciu z foremki, papier powinien zostać na nim i zostawić go na całą noc. I dopiero na drugi dzień on jest do spożycia. My na potrzeby filmu oczywiście to przyspieszyliśmy, bo nie chce nam się czekać do jutra. Jutro chcemy sobie upiec coś innego. I dlatego on jest taki troszkę płynny, ale poczekajcie, nie patrzcie na nas, to taka tylko informacja. I tyle, i dziękujemy.
Smacznego.